Wiesz co, tak dużo się dzieje, że myślę, że ciekawe czasy równa się bardzo dużo się dzieje. I bardzo jest dużo niewiadomych i wzrostów wykładniczych, różnych procesów, więc myślę, że to znaczy ciekawe czasy. Że my tak naprawdę nie umiemy wyprowadzić sytuacji online za 5 lat, za 10 lat. Nie umiemy powiedzieć, co się będzie działo. Więc ciekawe dla mnie znaczy czujne, wymagające czujności, ciekawe, naładowane różnymi zdarzeniami, zmianami społecznymi, ekonomicznymi, gospodarczymi, no i wymagające przede wszystkim rozwagi. Rozwagi. To dla mnie jest definicja ciekawych czasów.
Jaka jest twoja strategia na ciekawe czasy?
Moja strategia na ciekawe czasy: porządnie zbierać dane z różnych segmentów, z różnych jakby rejonów online'u. Co się dzieje zarówno, nie wiem, w e-commerce, jak i w AI-u, w każdym kawałku. I taka świadomość właśnie, w którą stronę to wszystko zmierza. Więc moja strategia jest taka: dobrze zbieraj dane, porządnie analizuj, nie na poziomie nagłówków, tylko wchodź w to znacznie głębiej i szukaj okazji dla swojego biznesu.
Gdybyś miała dać jedną, jedyną radę polskim firmom, polskim przedsiębiorcom, brandom, co to by było?
Nie szalej. <laughs> Nie, ale tak poważnie. Myślę, że w dzisiejszych czasach najważniejszym hasłem jest bądź dobrym pracodawcą. Patrząc na dane, które mamy o pokoleniu Z, o pokoleniu Alfa, to są ludzie, którzy zupełnie inaczej podchodzą do swojego profesjonalizmu, do pracy i oni wymagają naprawdę bardzo ludzkiej obsługi, jeśli chodzi o to, jacy są pracodawcy. Więc to postawiłabym na pierwszym miejscu. Jeśli chcesz mieć swój biznes, chcesz mieć ludzi, którzy dla ciebie pracują, chcesz mieć młodych ludzi, którzy dla ciebie pracują, z DNA, które rozumie świat i patrzy w przyszłość, bądź uczciwym pracodawcą.